Cześć, jestem Kuba, jestem studentem trzeciego roku Wydziału Lekarskiego i z tego miejsca chciałbym Cię bardzo serdecznie zaprosić na kurs maturalny z biologii, który, um, który dla Was przygotowaliśmy. Ten kurs um, będzie obejmował czterdzieści godzin zegarowych, podczas do których będziemy mogli doskonale przećwiczyć całą wiedzę konieczną do dobrego napisania matury na poziomie rozszerzonym. Będziemy zwracać głównie uwagę na mechanizmy, które rządzą światem istot żywych, tak żeby nasza nauka była jak najbardziej logiczna. Niewątpliwym atutem tego kursu jest to, że pracujemy w małych grupkach. Stawiamy, na, stawiamy przede wszystkim na zrozumienie tematu, a wydobywamy kreatywność z naszych uczniów, a, i pracujemy w tak kameralnym środowisku, ażeby była możliwość stałego kontaktu, no na przykład ze mną, kontaktu mailowego, jeżeli pojawią się jakieś niejasności dotyczące kursu. A zależy nam na tym, żeby taka nauka była także atrakcyjna, dlatego każde z naszych spotkań będzie nagrywane. Oczywiście nagrania z naszych spotkań po zakończonym, po zakończonym kursie utrzymasz, otrzymasz. Niewątpliwym atutem także jest to, że zapewnimy Ci do, dodatkowe, dodatkowe materiały. Tutaj oczywiście mam na myśli P D F-y w postaci zajęć, ale też e, <clears throat> wiele, wiele filmów, e, na których e, będziemy rozwiązać zadania maturalne, tak żebyś jak najbardziej mógł, e, mógł być oswojony z tą tematyką, która jest poruszana na maturze na poziomie rozszerzonym. Startujemy w tą środę, także czas nas nagli, a liczba miejsc jest ograniczona. Ta środa to jest drugiego grudnia o godzinie dziewiętnastej, natomiast dopuszczamy możliwość rozpoczęcia w przyszłą środę, to znaczy w środę za dwa tygodnie, dziewiątego grudnia o godzinie dziewiętnastej. To wynika z kwestii organizacyjnych, także jeżeli jesteś zainteresowany kursem, to śledź naszą stronę naukowców dwóch kropka p l, profil na, profil na Facebooku, profil na Instagramie, na pewno nie pożałujesz. A myślę, że taka powtórka z naukowcami doskonale pomoże Ci przygotować się do matury na poziomie rozszerzonym, no i dostać się w konsekwencji na wymarzone studia lekarskie. A teraz chciałbym zaprosić Cię do krótkiej analizy takiego, takiego przypadku, który jest z pogranicza metaboliki. To jest łańcuch oddechowy. Jak dobrze wiemy, łańcuch oddechowy jest swojego rodzaju kompleksem białkowym, który jest usytuowany na wewnętrznej błonie mitochondrialnej. I ten kompleks składa się z białek. My tutaj mamy te białka, zauważ, możemy, możemy je tutaj sobie wyłuskać. A tutaj mamy białka, które są swojego rodzaju kompleksami przenośnikowymi dla elektronów, no i tak samo wtórnie dla protonów. Jaka jest idea istnienia, istnienia łańcucha oddechowego? Idea tego jest taka, że łańcuch oddechowy tak naprawdę, no, no jak wiemy, może być uważany za, jest tak naprawdę ostatnim etapem oddychania komórkowego tlenowego i w ten sposób bezpośrednio może być, może być syntezowany A T P. W jaki sposób to się działa? Mianowicie wiemy, że w wielu reakcjach metabolicznych naszych, które zachodzą w naszych komórkach, a powstają nam swojego rodzaju związki, które są, prze-, które są przenośnikami elektronów i protonów w naszym organizmie. I podczas różnych przemian, podczas przemian utleniania glukozy, poprzez, podczas wielu, podczas wielu reakcji pośrednich powstają nam takie cząsteczki, takie zredukowane, powiedzmy sobie, paczki, w, w których to paczkach znajdują się zarówno elektrony, jak i protony. To ma oczywiście swoją nazwę, ale w to się na razie nie wgłębiajmy. Sama idea łańcucha polega na tym, że tutaj, że tutaj te związki ulegają wypakowaniu, a do środowiska, do matrix mitochondrialnej, jako że znajdujemy się, pamiętaj, cały czas na wewnętrznej błonie mitochondrialnej, tutaj są oddawane protony, natomiast elektrony, które były w tych paczkach, wskakują sobie, zauważ, na przenośniki łańcucha oddechowego. Przenośniki łańcucha oddechowego są uszeregowane na łańcuchu wzdłuż wzrastającej elektroujemności. To znaczy, że każdy następny przenośnik będzie miał większą zdolność do odebrania elektronów, a zatem na przykład tutaj, a powiedzmy sobie, ten przenośnik będzie niejako wyrywał elektron, który był, który był od jego sąsiada. Zatem możliwy jest swojego rodzaju przepływ elektronów przez enzymy łańcucha. My to tutaj zauważamy, to oczywiście różowe strzałki to nam pokazują. I ten przepływ, energia przepływu elektronów, które, które płyną sobie wzdłuż kompleksów a łańcucha oddechowego, stanowi tak naprawdę siłę, która pozwala nam na przepompowanie jonów H plus, które tutaj były wewnątrz matrix mitochondrialnej, przepompowanie jonów H plus do przestrzeni międzybłonowej. To jest oczywiście transport czynny, jak dobrze wiemy, bo jest tutaj wykorzystywana energia transportu elektronów i zachodzi wbrew gradientowi stężeń.
czego skutkiem jest powstanie nam tutaj bardzo dużej koncentracji, e, bardzo dużej koncentracji jonów H plus w przestrzeni międzybłonowej. I powstaje nam coś, co nazywa się tak naprawdę gradientem protonowym, czyli mamy po zewnętrznej stronie błony mitochondrialnej bardzo duże stężenie jonów H plus, które oczywiście jest znacznie większe od tego, które jest w środku. Co będą chciały zrobić protony? Oczywiście będą chciały wrócić. To wszystko oczywiście zachodzi z uszanowaniem praw fizyki, a właśnie ten układ będzie dążył do pewnej równowagi, czyli protony będą chciały powrócić sobie do wnętrza, do wnętrza, do wnętrza mitochondrium, konkretnie do matrix mitochondrialnej. Jedynym miejscem, przez które one mogą przepłynąć, jest syntaza A T P. To jest białko, które tak naprawdę stanowi swojego rodzaju kanał i transport protonów, który, który tutaj sobie będzie zachodził, pozwala nam na fosforylację, czyli przyłączenie reszty, reszty pirofosforanu do A D P i w konsekwencji powstanie A T P, który, jak dobrze wiemy, jest źródłem energii użytecznej biologicznie. W skrócie przedstawiłem Wam schemat funkcjonowania łańcucha oddechowego. Na naszym kursie dowiesz się jeszcze paru takich ciekawych niuansów, które pozwolą Ci ten łańcuch lepiej zrozumieć, natomiast informacje, które tutaj przedstawiłem, już są em, wystarczające do tego, żeby rozwiązać zadanie maturalne, które pojawiło się w czerwcu em, na maturze z biologii na poziomie rozszerzonym. To był dwa tysiące dziewiętnasty rok. E, I mieliśmy sobie tutaj taki dość ładny rysunek um, tego schematu, o którym Wam slajd wcześniej powiedziałem. I mamy takie zadanie, mianowicie wykaż związek między działaniem kompleksów białkowych łańcucha oddechowego, oznaczonych na schemacie cyframi jeden, trzy i cztery, a działaniem syntazy A T P. Wykaż związek, a zatem tak, czyli wykaż tak naprawdę, co mają kompleksy łańcucha oddechowego do działania syntazy A T P. My wiemy, że takim łącznikiem, który jest tutaj, jest, są jony H plus, protony, czyli ten gradient protonowy, który się zbiera po przestrzeni międzybłonowej i później jony H plus mogą sobie tutaj wrócić, co skutkuje, co skutkuje powstaniem A T P, ale po kolei. Czyli zacznijmy sobie może od tego, że przepływ elektronów stanowi siłę napędową do tego, aby przetransportować jony H plus wbrew gradientowi stężeń z przestrzeni, z matrix mitochondrium do przestrzeni międzybłonowej. Rosnący po stronie przestrzeni międzybłonowej gradient protonowy, a tak naprawdę jest siłą napędową do działania syntazy A T P, co skutkuje fosforylacją A D P obecnego tutaj na schemacie i powstaniem, i powstaniem A T P. I w zasadzie to zadanie jest pozytywnie rozwiązane i otrzymaliśmy za niego jednego punkta. Także Widzimy, że a, tutaj jest bardzo ważne rozumienie przede wszystkim, łączenie schematów i przede wszystkim myślenie logiczne, kojarzenie zjawisk. To jest, myślę, około siedemdziesiąt procent na maturze, jeżeli chodzi o samo myślenie, samo dobre czytanie. Natomiast reszta to jest oczywiście wasza wiedza, która, którą a, oczywiście będziemy wam starali się podczas tego kursu przekazać i myślę, że to będzie z jak najlepszym skutkiem. Także dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam Was jeszcze raz bardzo serdecznie do wzięcia udziału w kursie. Ufam, że z wszystkimi, którzy to oglądają, spotkam się albo drugiego, albo dziewiątego grudnia o godzinie dziewiętnastej. To jest środa i to będzie taki nasz stały termin. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło i jeszcze raz do zobaczenia.